No to jest przecież to jest komedia. Przeszedłem, ja wiem, powiedzmy 20 metrów, tak? Idę na razie po śladzie traktora, idę. Jakieś sygnały, jakiś metal, metal, metal. No ale teraz głęboko było. Ja to myślałem na początku, że to jest kawałek jakiegoś żelaza. Później myślałem, że to jest kawałek jakiejś śruby. Tak mi biło dziwne. Okazuje się, że to jest srebro. <laughs> Ale ja już mam... Ja zacząłem. Ja już mam dzisiaj dzień zrobiony. Ja zacząłem 5 sekund temu. No nie, 5 sekund nie. No dobra, chwilę temu skończyłem pracę i pojechałem. Ale no szok. Tak jak już nieraz było i tym razem to samo. Cewka 15 mnie nie zawodzi. Przecież to jest sztos. Przecież to jest sztos. Ja mam srebrną pieczęć. Srebrną pieczęć mam, która jest śliczna. Trochę wytarta. Może coś się z nią da jeszcze zrobić. No ale jest sztos. Kiedyś słyszałem, że się mówi boom baby, boom baby. Ale jaja.